We'll have one last play.
Jedziemy na premierę. Karolina dzisiaj się pięknie odstrzeliła.
Tak. Jesteś, jedziemy teraz. Mam nadzieję, że się nie spóźnimy, są straszne korki. Wzięliśmy specjalnie taksówkę, bo stwierdziliśmy, że metrem zajmie to po prostu za długo. E, jesteśmy koło Central Parku.
Tym bardziej, że masz szpilki tam.
No, tym bardziej, że mam nowe szpilki, więc nie wiem, jak daleko bym w nich zaszła. Jeszcze nie wiem, czy są wygodne. Hej kochani, mam dzisiaj dla was niespodziankę. Zabieram was na premierę filmu i mam nadzieję, że pokażę wam aktorów, którzy w, tych, w tym filmie grają. Jest to film Zbuntowana, jest to druga część trylogii, który wchodzi do kin dwudziestego. Jestem niesamowicie podekscytowana, bo byliśmy na pierwszej części tego filmu i strasznie nam się podobał. Także dzisiaj poznamy wszystkich aktorów, zobaczymy, jak to wygląda na żywo. Przyjechaliśmy do Nowego Jorku między innymi po to, żeby zobaczyć właśnie drugą część tego filmu. No to tyle, zabieramy was do środka. Musimy się teraz czekować, e, wziąć nasze pewnie jakieś tam odznaki i tak dalej, żebyśmy mogli wejść do środka i pokażemy wam czerwony dywan. Nie wiem, czy mnie słyszycie, ale jestem na czerwonym dywanie i aktorzy wchodzą, a dywan wcale nie jest czerwony, wcale nie jest czerwony, jest niebieski, jak widzicie. Jest tu pełno prasy. Dariusz Gutkowski, witamy z Polski. <laughs> Oraz cała reszta. Wszyscy mają profesjonalny sprzęt. I czekamy na aktorów, którzy mają przybyć, a później do środka wchodzimy oglądać film. Wszyscy krzyczą, bo aktorzy już chyba naprawdę podjeżdżają, ale jeszcze nikogo nie widzimy. Zobaczcie, tak to wygląda. Aktor idzie z tamtej strony, tą drogą. Tutaj po drodze mija całą prasę, która może zadawać mu pytania. Idzie, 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 idzie. Tutaj nie możemy przekraczać tej linii. I tutaj robią mu już zdjęcia fotoreporterzy. I obok stoi taka pani, która trzyma kartkę z na, po prostu z jego imieniem, nazwiskiem, żeby prasa wiedziała i nie pomyliła jego imienia i nazwiska.
New. I see the dames in their curls.
Jakie masz wrażenia od czerwonego, niebieskiego dywanu?
Strasznie długo się czeka i ogółem e, tutaj nie aktorzy wybierają e, osobę do wywiadu, tylko ci, co robią wywiady, wybierają aktorów.
Na aktorów. Dokładnie.
Liberty's face only in New York. Can you rise to the top?
Zagęściło się, weszli wszyscy producenci i cała ekipa. I teraz powoli, powoli wchodzą aktorzy i oni przechodzą przez cały ten tłum dziennikarzy aż tutaj, więc nie wiem, czy się doczekamy. Stoimy już ponad godzinę. Darek już nie daje rady. No, jest masakra, po prostu co się dzieje.
Very rare that you get to play another side of like the same character in film. Um, so it was really fun and um, and challenging in a really good way.
Can you rise to the top? Like the Empire State, you gotta be great when you get your shot. Where can you find that magic? Only in New York. Only in New York.
Yeah, I gotta go. That's all right. I'm just gonna feel selfie with you, that's all.
And the romance sparked in Central Park would put a smile on Lady Liberty's face. Only in New York can you rise to the top? Like the Empire State, you gotta be great.
Co tu się dzieje? Nie uwierzycie po prostu. Aktorzy przeszli, wszyscy się drą, praca się drze. Za nami są e, główni aktorzy.
Hej, też tu jestem.
Hej, wyszliśmy właśnie z premiery i było super.
Zarąbiście było, naprawdę, mi się strasznie podobało.
Ale film, po prostu szok, jaki super film. Teraz idziemy na imprezę, na takie after party, jesteśmy zaproszeni, więc zwijamy się, musimy złapać jakąś taksówkę. Zobaczcie, fanki czekają przed, e, przed kinem. Czekają na... Wszystkie mają ze sobą wejściówki. I wszyscy czekają, wszyscy czekają na aktorów, bo aktorzy podjeżdżają tutaj, aktorów podjeżdżają tutaj taksy.
Wszyscy wychodzą tylnym wejściem.
My też jedziemy teraz taksówką. No i o, wszystko się już porozkładało, <laughs> tak to wygląda. E, I chciałam wam powiedzieć, że ogólnie wrażenie mam takie, że ci aktorzy, jak się ich zobaczyło na żywo, to są normalni, normalni, najnormalniejsi na świecie ludzie. No, zupełnie normalni, naprawdę.
Tacy jak my.
I oni byli tak samo zestres-, przestres-, przestraszeni taką ilością ludzi, zestresowani, zestresowani filmem, bo oni jeszcze filmu nie widzieli przed, e, przed premierą.
Przestraszeni.
E, I fajne było to właśnie, że się siedzi w jednym, w jednej, e, na jednej sali z nimi wszystkimi i się ogląda razem ten sam film. Wszystkim się podobało. Ludzie w ogóle cały czas, to pierwszy raz coś takiego widziałam, że ludzie klaskali, e, jak wchodził jakiś aktor, którego dopiero co widzieli na, na tym czerwonym, niebieskim dywanie.
Tak, w trakcie, trakcie filmu, tak, że klaskali, jak on się pojawił na ekranie.
<laughs> Tak, albo że y, dobry pokonał złego i oni też <laughs> klaskali, więc pierwszy raz coś takiego widziałam. Ale bardzo nam się podobało. Druga część była tak samo dobra jak pierwsza.
Zwykle jest tak, że jedna część jest lepsza, druga gorsza, a tutaj po prostu druga była tak samo dobra jak pierwsza. Jeżeli podobała wam się jedynka, to koniecznie musicie iść na dwójkę i zobaczyć. Polecamy, naprawdę spoko, bo e, w sumie jedynkę widzieliśmy niedawno i bardzo nam się spodobała.
Parę tygodni temu.
Już parę razy wam wspominaliśmy, że nam się strasznie podobało. Teraz jedziemy na after party, zobaczymy, co się będzie działo, to wam też pokażemy. No jest właśnie zaproszenia.
Zaproszenia są bardzo fajne. Nie wiem, czy możemy pokazać.
Chyba tak. Pokażemy wam zaproszenia.
Patrzcie, jak fajnie, fajnie zrobione.
To jest motyw, to jest motyw z filmu, to są frakcje. Hmm?
Tutaj też.
Każde zaproszenie inne, one są takie, jak widzicie, trzy D. I tutaj mamy właśnie napisane, gdzie jest after party. O, tak wyglądają. To co, podobało Ci się na premierze?
Tak, było super.
Fajnie było, jestem bardzo zadowolona, że mogliśmy przyjechać. Dziękujemy za zaproszenie organizatorom. Przy okazji tego, że byliśmy w Nowym Jorku. Nie wiem, jak się dowiedzieli, że jechaliśmy akurat do Nowego Jorku <laughs> i nas zaprosili, więc ekstra, ekstra sprawa.
Can I call ya? I've been waiting for ya to say the words you know that I wanna hear. 'Cause when I feel the sound, my feet can't touch the ground.
Udało się wbić. To jest jedna wielka dyskoteka, ale świetna.
If I'm wrong, I know this ain't the stand. But when you're out there on the floor, I see you calling out for more. And there ain't nothing that no one else can give. Got me running around all over town for you. Got me running around all over town for you.
To jest drink wieczoru. Serum prawdy. To jest przepis na ten drink.
'Cause I've got so much more to show you, I'm sure, than anyone else ever did. Ha. I know I'm still not done. Tomorrow I'll still be young and I'm feeling like I can make it any day. Got me running around all over town for you. Got me running around all over town for you.
Hej kochani, my już wyszliśmy. Wow!
Myszka była.
Widziałam, właśnie mysz przebiegła. Hej kochani, właśnie wyszliśmy z imprezy. Było po prostu super. E, strasznie nam się podobała organizacja i w ogóle, no sama impreza była po prostu świetna. Dużo jedzenia, dużo alkoholu, super towarzystwo, naprawdę super, fajna muzyka.
Mnóstwo jedzenia.
Także mam nadzieję, że nasz vlog wam się podobał. Jeżeli tak, to poprosimy o kciuka w górę. Zaglądajcie też na Hej Łobuzy, żeby zobaczyć, co robiliśmy w Nowym Jorku przez pozostałe dni. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to musicie zasubskryb- zasubskrybować Hej Łobuzy.
Nasz daily vlog channel.
Tak, a my jesteśmy pod mostem, zobaczcie, jak fajnie. Na górze sobie jeżdżą e, takie wagoniki. Pa!
Got me running around all over town for you.
Got me running around all over town for you. Got me running around all over town for you.